There is no such thing as lost souls, demons, or magic.
This is the library. Our sole mission is to protect powerful magical objects from getting in the hands of evil men.
So cool.
You cannot comprehend the danger we are all in.
So we're just gonna wait here for a creature compelled to kill us? We have to protect the rest of the world from magic.
We offer you a chance to save the world.
Wracają strażnicy biblioteki, tylko że w nowej wersji. Bibliotekarze, następny rozdział, to kontynuacja znanego i lekko kiczowatego cyklu fantasy sprzed lat. Nowa odsłona próbuje być dojrzalsza, ciut mroczniejsza, ale wciąż balansuje między fantastyką, przygodą i serialowym absurdem. Akcja dzieje się kilka lat po wydarzeniach z ostatniego filmu Bibliotekarze. I kolejni bibliotekarze znów muszą chronić świat przed magicznymi artefaktami, które wymykają się spod kontroli. Tym razem mamy nową obsadę, mamy bardziej współczesny klimat. Główna bohaterka, Emily, ma być nowym liderem zespołu. Jest błyskotliwa, odważna, ale też taka trochę nijaka. Niestety mimo starań postać nie zapada w pamięć. Fani starej serii mogą czuć lekki niedosyt, bo znane twarze z poprzednich sezonów pojawiają się rzadko i raczej tylko symbolicznie. Nowe odcinki mają dużo akcji, dużo efektów specjalnych, mają trochę humoru, choć powiedzmy tak sobie szczerze, nie zawsze najwyższego lotu. Niektóre żarty są wymuszone, a dialogi bywają sztuczne. Mnie trochę denerwował pseudofilozoficzne takie rozważania o magii, czasie i sensie wiedzy. Akcja dzieje się w różnych miejscach, od starożytnych bibliotek po futurystyczne cyfrowe labirynty. Serial wygląda wizualnie lepiej niż poprzednio. Widać większy budżet i choć chęć zbudowania uniwersum od nowa.
Tyle, że nie zawsze idzie za tym dobra opowieść. To serial dla tych, którzy tęsknią za lekkim fantasy w stylu przygodowym, takim bez przemocy, z lekką nutą edukacyjną. Ale jeśli ktoś liczy na nową jakość, to może się srogo zawieść. Podsumowując, nowy rozdział został otwarty, ale nie zachwyca. Czas pokaże, czy bibliotekarze wrócą naprawdę w wielkim stylu i czy pojawi się drugi sezon.